Czym więc tak naprawdę są paliwa alternatywne? Każdy z nas styka się z nimi niemal codziennie. To wyrzucane przez nas plastikowe reklamówki po zakupach, zużyte po sezonie opony samochodowe, siano i słoma niezagospodarowane przez rolników. To także wysuszone osady ściekowe, mączka mięsno-kostna czy zużyte oleje i rozpuszczalniki. To one po odpowiednim przygotowaniu stają się znakomitym, alternatywnym surowcem energetycznym, pomagającym w codziennym funkcjonowaniu wielkim zakładom przemysłowym na całym świecie. Jednymi z tych, które szczególnie dobrze wykorzystują w swojej pracy paliwa alternatywne, są cementownie, czyli zakłady, gdzie produkuje się cement, surowiec niezbędny nam do budowy domów, mieszkań, mostów, dróg czy wielkich zapór wodnych. Jaką więc drogę musi przebyć odpad, aby stać się ekologicznym paliwem w piecu cementowym? Swoją podróż rozpocznijmy w osiedlowym sklepie. Nasze zakupy lądują w plastikowej, jednorazowej siatce, która pozwoli nam wygodnie przetransportować je do domu. Gdy produkty zostaną rozpakowane, siatka często przestaje być nam już potrzebna i szybko ląduje w koszu na śmieci. Naszymi odpadami w dalszej kolejności zajmie się firma trudniąca się ich odbiorem. Jej pracownicy zawiozą naszą bohaterkę do sortowni, gdzie wraz z innymi niepotrzebnymi rzeczami przejdzie proces segregacji. Jej losy mogą teraz być dwojakie. Jeśli spełni określone wymagania jakościowe, poddana zostanie procesowi recyklingu. W ten sposób materiał wkrótce posłuży do ponownej produkcji siatek do supermarketów. W przypadku, gdy jej właściwości uniemożliwiają recykling, wówczas trafia w miejsce, gdzie jako składnik specjalnie dobranej mieszanki odpadów poddawana jest procesowi mielenia. Tak powstają paliwa alternatywne. W skład paliw alternatywnych mogą wchodzić rozdrobnione odpady plastikowe, gumowe, tekstylne, papierowe i wszystkie inne, które mogą ulec spaleniu, a nie spełniły wymogów jakościowych, pozwalających na ich ponowne użycie. Gotowa mieszanka transportowana jest następnie do zakładu cementowego. Tutaj samochód dostawczy wyładuje ją w specjalnie przygotowanym magazynie, skąd wkrótce trafi do rozgrzanego pieca cementowego. Energia cieplna, jaką w procesie spalania wytworzy, posłuży teraz do produkcji klinkieru, będącego głównym składnikiem cementu.
Ale czy spalanie odpadów jest bezpieczne dla środowiska? Temperatura, jaka wytwarza się w piecu cementowym, to nawet dwa tysiące stopni Celsjusza. Jest to więc temperatura niemal w połowie tak wysoka, jaka występuje na powierzchni naszego Słońca. Takie warunki oraz długotrwałe zatrzymanie paliw w piecu zapobiegają emisji do atmosfery dioksyn i furanów, co mogłoby mieć miejsce w przypadku spalania odpadów w sposób niekontrolowany w nieprzystosowanych do tego celu paleniskach domowych. Piec cementowy jest więc obecnie jednym z najbezpieczniejszych znanych ludzkości i stosowanych na masową skalę sposobów utylizacji niechcianych odpadów, który przyjazny jest środowisku. Wykorzystanie paliw alternatywnych jest rozwiązaniem nowoczesnym, wymagającym zastosowania zaawansowanej technologii, wiedzy i infrastruktury. Do obsługi i nadzorowania tych rozwiązań oraz budowy niezbędnych elementów zakładu zatrudnia się więc kolejnych ludzi, co bezpośrednio przekłada się na polepszenie kondycji lokalnego rynku pracy. Jeżeli masz dalsze pytania dotyczące paliw alternatywnych, zadaj je ekspertom z tej dziedziny. paliwa kropka alternatywne małpa cemex kropka com.